Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc. Pomoc od Pana, wszak bowiem On miłosiernym jest.
Podchodzi do mnie taki spocony, patrzy na mnie spoconego i mówi: proszę księdza, ja teraz rozumiem Kościół i taki Kościół mi się podoba. Mówi, ksiądz y, spocony śmierdzi od księdza tak samo jak ode mnie. Mówi, i ja też śmierdzę, mówi, o to rozumiem. Mówi, i dlaczego dobrze, że przegrałem w te szachy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by
Czas na to, żeby te dzieła miłosierdzia podejmować. Dużo łatwiej jest mówić o tym, że przygotowania do
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, Oni miłosierdzia dostąpią.
Pan Syna krwią zmazał wszelki dług.
Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat.
Okej, już.
Dobrze. E, witamy wszystkich z Poznania. E, przedstawiamy młodzież z Ukrainy. E, młodzież bardzo przyjechać do Was, czekamy na Waszą gościnność i czekamy na siebie.
Zachęcamy całą młodzież Archidiecezji Poznańskiej do angażowania się w przygotowania wszelkie do Światowych Dni Młodzieży. Dziękujemy szczególnie za inicjatywę Bilet dla Brata i za wszystko, co robicie dla nas, którzy przyjedziemy za rok. Czekamy na spotkanie.
Dziękujemy wam bardzo.
Don Bosco!
Viva!
Ania, Anielka.
Grzegorz.
E, jesteśmy małżeństwem półtora roku. Na Światowych Dniach Młodzieży byliśmy, ja byłam dwa razy, Grzegorz był... Ja byłam trzy razy.
ja A ja byłem dwa.
Anielka jeszcze nie była, e, ale chcemy ją zabrać do Krakowa e, na spotkanie z młodzieżą z całego świata. Światowe Dni Młodzieży to super przygoda i myślę, że też powinniście w niej wziąć udział, bo na pewno nie będziecie żałowali.
Zapraszamy poznaniaków na Światowe Dni Młodzieży.
Anielka też.
Mam na imię Elena, jestem z Rosji i a, chcę podziękować młodzieży polskiej, e, że chcecie nas przyjąć. E, postaramy się przybyć licznie. Chcemy być z wami razem i przeżywać te Światowe Dni Młodzieży w Krakowie dwa tysiące szesnastym.
Cerkiew Grecko-Katolicka z Krajowego Forum Duszpasterstwa Młodzieży. Pozdrawiamy młodzież Archidiecezji Poznańskiej.
I chcemy przyjechać do Poznania na Światowe Dni Młodzieży, przed Światowymi Dniami Młodzieży i mam nadzieję, że się spotkamy za półtora roku.
Do zobaczenia.
A po ukraińsku?
Do pobaczenia.
Do pobaczenia, do зустрічі.
All my best wishes to the youth and to everybody is really attached to this movement as a Youth Day together in the Universal Catholic Church.